Muszę się nauczyć gadać do aparatu od nowa. Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dawno nie rozmawiałem do aparatu i trochę się stresuję i się czuję tak jakoś nieswojo, ale może zacznę częściej nagrywać, to się będę lepiej czuł. E, chciałem zrobić takie Q and A, bo dawno nie było nic na kanale, to w sumie takie pytania i odpowiedzi w sumie mogą być, w sumie, w sumie, często mówię w sumie, ale mogą być w sumie cie-, w sumie, <laughs> w sumie ciekawe. <laughs> Oglądam YouTube'a cały czas i widziałem, że tam zasięgi podobno spadły i tak dalej. No na moim kanale to już na pewno zasięgi spadły, więc możecie zostawić mi łapkę w górę, żebym tam jakieś, żeby to jakoś tam dotarło do ludzi, do subskrybentów moich. W końcu jest ich trzysta tysięcy. Pewnie dotrze to do dwóch procent tego kanału. No, także zostawcie łapkę w górę, możecie też suba strzelić, jeśli jesteście ciekawi. Po prostu czy będę nagrywał coś. No, <laughs> mam nadzieję, że w końcu coś będę nagrywał, bo ciężko, ciężko samemu się nagrywa. No, ale może przejdźmy do pierwszego pytanka. Dlaczego nie nagrywasz? Gdzie pracujesz? I czy będą live'y na kanale? Takie pierwsze pytanie, w sumie trzy pytania w, w jednym. Odpowiem na pierwsze, dlaczego nie nagrywam? Bo ponieważ zacząłem pracę i zaczął się remont później już, um, znaczy tutaj z mamą, mama kupiła mieszkanie, ja zacząłem to remontować i też nie było czasu nawet, żeby coś nagrywać. No, ale głównie przez to, że zacząłem pracę. Pracowałem, już mogę powiedzieć, że pracowałem na produkcji, już nie pracuję od wczoraj. <laughs> Od przedwczoraj, bo ten filmik będzie w sobotę, a ja od czwartku już nie pracuję. No, tam gdzie pracowałem i będę zaczynał nową pracę, kolejną, która pozwoli na to, że będę mógł mieć więcej czasu, na przykład na nagrywanie, czy może właśnie jakieś live'y, ale bardzo bym chciał wrócić do nagrywania. Jeśli macie może jakieś propozycje, co nagrywać, to możecie w komentarzach pisać. I ja osobiście chciałbym może jakieś takie vlogi nagrywać, co robię w tam w przeciągu dnia, czy coś w tym stylu. Zobaczymy w sumie, jak się to rozwinie. Gdzie pracujesz? No tak jak mówiłem, pracowałem na produkcji, teraz będę zaczynał nową pracę, już będę pracował jakby w sklepie internetowym. Ale to myślę, że z czasem, jak gdzieś tam będę aktywnie się udzielał w internecie, to pewnie się dowiecie nawet w jakim. Ale na tą chwilę tylko tyle mogę powiedzieć. I czy będą live'y, to też to pytanie jeszcze było w, od Tomka. Chciałbym y, też robić live'y w weekendy prawdopodobnie, a w piątki, soboty, coś takiego. E, może z gierki, może jakieś, jakieś gadanko, coś takiego. Zobaczymy może, jak się to rozwinie. No najpierw to bym chciał tutaj jakiś właśnie takie zacząć od pytania i odpowiedzi Q and A.
Jak będzie fajna aktywność i tak dalej, to myślę, że jakoś to pójdzie. Przechodzimy do kolejnego pytania, bo za długo będzie trwał odcinek. Kolejne pytanie, czy planujesz regula- czy planujesz regularnie nagrywać odcinki? Yy, nieznacznie od wyświetleń i łapek w górę. No właśnie chciałbym, bardzo bym <laughs> chciał tego, żebym, żebym mógł nagrywać, żeby mi się chciało. Też nie, nie, nie jestem w stanie tego przewidzieć, no teraz mi się zachciało nagrać, to nagrywam. I no i tak chciałbym, żeby te filmy się jakoś zaczęły pojawiać w końcu na tym kanale i może jakoś się uda. Nieznacznie od wyświetleń, tak jak to było w tym pytaniu, i łapek w górę. No ale zostawiajcie łapki w górę. Kolejne pytanie. Będą jakieś gry na kanale, będą jakieś live'y z gier. Właśnie live'y chciałbym prowadzić z gier. Sprzęt trochę jest taki, wiecie, słabiutki mój komputerek, ale jak coś tam się uda zestreamować jakąś gierkę, to bym bardzo chciał. No i tyle. Aha, i gier raczej nie planuję nagrywać tak osobno na ten kanał, bo nie chcę takiego różnorakiego kontentu robić na tym kanale, jak już to właśnie takie vlogi bym chciał nagrywać. I to by było spoko. Kolejne pytanie. Czy ty też planujesz zostać raperem? Pozdrawiam, po, pozdrawiam Fabiana oczywiście, piąteczka. Czy raperem <laughs> planuję zostać? Nie, właśnie. Nawet mi przez myśl to nie przeszło, żeby być tym YouTube'owym raperem. Zostawiam to w rękach Multiego, czy nie wiem, no innych tam artystów, którym zachciało się właśnie rapować. Będą jakieś filmy na przykład z Orlika, no i właśnie między innymi takie vlogi czy coś, jakbym gdzieś szedł, może w kosza pograć, czy właśnie na Orliku, czy cokolwiek, jakieś takie właśnie rozrywka, kręgle, nie wiem, co tam, na strzelnicę bym pojechał, właśnie takie vlogi bym sobie nagrywał z takich wyjazdów, w sumie mogłoby być to e, ciekawe. Planuję stoczyć jakąś walkę na Fame M M A. Pozdrawiam, pozdrawiam Ciebie, Kacper. Czy planuję? Znaczy planować nawet nie mogę, no bo nawet jakbym planował, to i tak to wszystko by zależało od y, Wojtka, Boxdela i, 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 i włodarzy, tak? To nie moje tam, wiecie, interesy, ale czy jakby pytanie było, czy bym chciał zawalczyć na Fame M M A, to szczerze mówiąc, no powiem wam, że jestem bardzo zainteresowany Fame M M A, oglądam, śledzę od początku, można powiedzieć, i mega, <laughs> mega się jaram tym, tym Fame M M A. I szczerze mówiąc, yy, prawdopodobnie zacznę sobie treningi już yy, w M M A. Nawet yy, bez względu na to, czy bym wystąpił w Fame M M A, czy nie. Mówię, to tam zależałoby od włodarzy, jeśli to ogląda Boxdel, czy może Wojtek, to wie-, wiedzcie, że jestem bardzo chętny i zainteresowany. Nie wiem, czy by się udało coś takiego zorganizować, ale treningi mimo wszystko i tak bym chciał zacząć, znaczy zacznę prawdopodobnie już niedługo i też właśnie między innymi z tego, z tych treningów M M A bym chciał też nagrywać coś, jakieś, jakieś u-, ujęcia. Myślę, że może być ciekawie. Michał Boxdel Baron, Wojciechu Gola.
Tu jeszcze pytanie właśnie co do Fame M M A. Co skłoniło Cię do tego, żebyś zawalczył na Fame M M A? Wstawiłem gdzieś tam jakieś głosowanie na moją stronę na Facebooku Adam i Tata, zapraszam, możecie zobaczyć i, i ludzie myślą, że ja już gdzieś tam tą walkę mam. <laughs> Nie, ja walki jeszcze, jeszcze, jeszcze nie mam żadnej. Nie wiem, czy kiedykolwiek się uda coś tam zawalczyć. Ale tak w formie żartu trochę wstawiłem jakieś głosowanie, czy ludzie by chcieli mnie zobaczyć.
Fame M M A.
I było tysiąc czterysta ponad głosów na stronie mojej Adam i Tata na Facebooku, że żeby chcieli mnie zobaczyć w oktagonie. Co jest mega, takim, w takim głosowaniu to jest mega dużo. Strona raptem trzynaście tysięcy tam ludzi ją lubi, w ogóle nie jest jakby taka aktywna ta moja strona, ale tysiąc czterysta głosów, żeby chcieli mnie zobaczyć w oktagonie, to o czymś świadczy, więc w sumie miło dla mnie. Myślę, że taki krótki film na początek yy, może wam się spodobać. Nie wiem, jak będzie później. Mam nadzieję, że się uda jakieś vlogi kręcić. Nie wiem jeszcze, jak to rozwiązać. Nie mam pojęcia. Ale zobaczymy. Piszcie w komentarzach, będę czytał wszystkie komentarze, jakieś propozycje, może co tam u was możecie napisać, w ogóle kto jest z tej starszej widowni, może od kiedy mnie oglądacie, znaczy oglądacie. I tak nic nie nagrywam, ale <laughs> znaczy nie nagrywałem, bym chciał zacząć z powrotem. Napiszcie, co tam chcecie. To co? Do zobaczenia na treningach M M A? <laughs> Nie no, świruję.